Siema, z tej strony Dominek, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to bardzo nietypowy odcinek, bo jak widzicie, oglądamy sobie szoty i to bez dźwięku. I jest to też bardzo krótki odcinek, bo mam dla Was ważną informację. Otwieram nowy team w Fortnite, który się nazywa, o, dokładnie, sorry. Radioactive, dokładnie. Czekajcie, w tą stronę, dokładnie tak. Wszystko nie widać za bardzo, ale no. Będzie wszystko podane w opisie. Wymagania będą podane w opisie. Jeżeli jest ktoś chętny, to od razu mówię, a nie będzie spełniał tych wymagań, to piszcie do mnie PW na Discordzie albo wbijajcie na ziomale Dominka, do którego link będzie też w opisie i tam możecie się ze mną skontaktować. Tam na pytaniach do Dominka. No. I no, w sensie, no, w sensie ważną informacją, sorry, że się tak jąkam, ale ten odcinek jest robiony naprawdę na szybko. Ja teraz, dosłownie chwilę temu stwierdziłem, że otwieram team, tak w sumie, no. No, ważne jest to po prostu, że po prostu, no, <laughs> żebyście grali, nie, że po prostu jesteście w teamie, co nie, a nie gracie, będą jakieś boksy i tak dalej. No i pewnie sobie też wybiorę sobie pewnie też jakieś trio, o ile moje trio dotychczasowe się wysypie. No i to chyba z ważnych informacji na tyle. Czytajcie opis. No i do zobaczenia. Do zobaczenia z nowymi członkami teamu. Siema.